W dzisiejszym odcinku Pluton Pattonów niszczy grę innym graczom, I S udaje T D K, a siedemset pięć pilnuje czerwonej linii. Moi drodzy, witam Was serdecznie w odcinku sześćdziesiątym czwartym Ciemnoty i zapraszam do oglądania, ale wcześniej oczywiście łapki w górę, komentarze, dzwoneczek, suby i jeśli ktoś ma ochotę, zapraszam też do wspierania. A teraz lecimy z tematem bez zbędnego gadania. Halo! Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Ciemnoty. Ja jestem MiqT oczywiście i będę Waszym przewodnikiem po krainie zjebania i chuj. Moi drodzy, zaczynamy sobie od A M X-a L C Even dziewięćdziesiąt, który jest jednym z najlepszych spotterów tak naprawdę w grze. Malutki, z dobrą, z dobrym camo. Mógłby tutaj zrobić siekę, zwłaszcza na otwartych mapkach, ale nasz kolega ma inny pomysł na siebie. Jak mówimy, każdy ma właśnie powinien mieć taki pomysł na siebie, żeby jakoś sobie w tym życiu radzić i Elc stwierdził, że będzie udawał yy, babkę na piasku. I właśnie to się będzie stało, bo to się będzie robić, właśnie będzie się działo w tym momencie. Jak widzicie, znalazł bardzo fajne miejscóweczkę, taki na odosobnieniu sobie, sobie został, jego własna plaża, tak, jego własne M cztery, a dokładnie M jeden chyba, i tu, tu sobie pochilluje na tej pięknej plaży, przy tej pięknej wodzie, przy tym pięknych też okolicznościach przyrody, bo czemu by nie. Czemu tak się stało? Czemu tak zrobił? Chuja wiem, nie mam pojęcia, co mu tam odwaliło, dlaczego stwierdził, że on tutaj się będzie sobie siedział i czekał. Nie wiem, może chce zrobić zagończyka, a może ma misję, żeby przeżyć bez spotowania, bo takie też misje są, chyba z tego co kojarzę. I właśnie to też powoduje, że taka patologia się szerzy, ponieważ W G nie przemyślało niektórych misji i spowodowało to właśnie, że się dzieją takie rzeczy, a nie inne. W każdym razie nasz Elcek, oczywiście nie, on nie jest A F K, on tutaj się rusza, coś tam pokręci tą główką, czeka, czeka. Chłopaki już naszą drużynę wybili do kompletnie, jest pięć do czternastu, baza jest kapowana, ale właśnie szukanie w, takich, w takim przypadku szukaniu takiej pchełki nie ma kompletnie sensu. Nikt by w ogóle nie wpadł, że on tam, że tam gościu stoi. Przecież tam kto by, kto by, kto by na to pomyślał, więc lepiej w takim przypadku bazę skapować i mieć wyjebane, a gościu pokazał się oczywiście z jak najlepszej strony. Jak widać, lighty są jego naprawdę ulubioną klasą w grze.
Są takie bitwy, gdzie nie przewidzisz, co gość odjebie, tak? I to nie chodzi nawet o własną drużynę, tylko nawet i o drużynę przeciwną. W tym przypadku oczywiście mówimy o drużynie, o drużynie naszej, a dokładnie o, o Isie, który już widzimy trochę przyblokował naszą Jak Panterkę. Na górze mamy Jak Pancera cztery i mamy naszą suczkę, która tutaj leci, leci sobie już na swoją półeczkę. Is cały czas przepycha się z Jak Panterą. Nie wiem, czy specjalnie, czy nie, czy ją blokuje tylko po to, żeby ona nie dojechała. W każdym razie mamy tutaj aż trzy dedeki w tym, w tym przypadku i jednego ciężara, siódemkę topową, moi drodzy, siódemkę, która, która stwierdziła, albo stwierdził, że on tu będzie grał i w ten sposób wpierdala się w nasze dedeki, przepycha się tylko po to, żeby tu wjechać i będzie snajpił. Fakt faktem, słomkę ma, więc albo jej nie wybadał jeszcze tej, tej lepszej armaty, albo lubi grać na słomce właśnie wspomnianej, ale to jest najlepsze miejsce dla Isa, tak? Siódemka, przypominam, na szóstkach. Gość powinien jechać teraz tam, gdzie stoi nasz Tiger pierwszy i robić siekę z tego, co tam wyjechało, albo nawet lepiej na drugą stronę, jak już nie potrafi tak, tak tutaj grać. I tam rozpierdolić wszystko, co jest na tej górce, ale nie, gość tutaj będzie stał i będzie wypychał, przepychał, przy, szturchał te deki, ponieważ o, teraz ma w ogóle ma spota, no bo przecież i kto by, kto by wpadł na to, że Is może dostać spota na półce? No przecież no, to jest niemożliwe. Jak widzimy teraz Is robi coś, coś, zrobi coś jeszcze gorszego. Myślałem, że to po prostu jest debil, tak? Nie umie grać, jeździ sobie tylko w trybie snajperskim, więc po prostu nie rozumie, jak tutaj się, się porusza, ale gościu robi co? Gościu wypycha naszego Jak Pancera czwartego, który no trochę tego życia gdzie stracił. No i jest zadowolony. I jest spoko, wszyscy, wszyscy są za, z, z, fajni, wszyscy się cieszą z tego, że coś się dzieje. Tutaj widzimy, nasz Panter próbuje tego Isę przepchnąć, ale jest to oczywiście lżejszy od Iseła, który przyblokował naszą Jak Panterkę i szkoda, że teraz nie dostał kilku pizd naprawdę z tej półki, żeby się poskładał jak albańska chata. Na razie mamy wszystko w plecy, jak widzimy, sześć do siedmiu, więc tutaj siedem do siedmiu, ale mimo wszystko no nie, hapsy są spoko, więc nie ma tragedii. Może teraz Is się obudzi, ale nie wiem, czy mi się chce już czekać i patrzeć na to po prostu. Kolejny zjeb na polu bitwy. Dawno nie było miłośników wody, więc moi drodzy, pokażę wam takiego. A M X A C czterdzieści osiem, który nie bardzo wiem, dlaczego zrobi takie, taki ruch, a nie inny. Jak widzimy, ma tych punktów jeszcze około trzystu. Próbuję coś tutaj postrzelać. Bitwa praktycznie może nie wygrana, ale tutaj srogo się dzieje. Jest Progetto, jest R H M nasz. A M X zamiast ruszyć i coś porobić, teraz R H M oczywiście ginie, żeby coś porobić, ma tych zapas na jeden strzał. On bierze do wody i się topi. Dlaczego? Jaki jest sens tej, tego, tego zagrania? Dlaczego gościu stwierdził, że a chuj tam, dobra, nie wiem, jadę do wody i tutaj będzie lepsze miejsce.
Gościu utopił swój pojazd, mimo że miał dobrą pozycję i mógłby coś tam jeszcze podziałać. Chłopaki zamknęli drużynę przeciwną. Dlaczego się utopił? Dlaczego? To jest pytanie. Dlaczego? Dlaczego? Tak, tak spytam. Ja czasami nie rozumiem y, toku myślowego niektórych ludzi. I z drugiej strony, jak tak sobie patrzę na wynik tego toku myślowego, to w sumie nawet nie chcę go zrozumieć. Bo, bo nie. Szkoda czasu. Niektórzy goście czują się dosyć pewnie na swoich pojazdach, a nawet na tyle pewnie, że wychodzi z nich taki chuj, po prostu. Taki malutki chujek się pojawia im i takim szepcze do uszka, przez co y, jeśli oni robią, to ten chujek im szepcze, ten chujek staje się większy i większy, i większy, i większy, w końcu pochłania ich w całości i staje się jeden duży chuj. Moi drodzy, mamy tutaj dwu, dwóch gości, dwa batchatyliony zresztą, mamy jednego spotera i w sumie drugiego też spotera by był, gdyby nie to, że mamy spotera już w drużynie. Pan Batchat dwadzieścia pięć T oraz Batchat dwanaście T, młodszy, młodszy braciszek e, Batchatiliona z dziesiątego tieru, który tak naprawdę powinien trochę podziałać tutaj jako spotter, ale nie. Pan w Batchacie dwadzieścia pięć T stwierdził, że on tutaj będzie odgrywał rolę spotera i oczywiście często te baty właśnie tą rolę odgrywają tak naprawdę, o ile nie ma innych tak pojazdów. I <laughs> Batchat dwadzieścia pięć T pisze, idź pan w chuj Batchat. O co, o co chodzi? Ni chuj nie wiem, ale w każdym razie ten stwierdził, że wypchnie nasze, naszego, naszą ósemeczkę, bo on tutaj będzie spotował. To jest jego krzaczek, wyjebane, podpisane, prawda, kupił go sobie tutaj na promocji i on tutaj będzie w nim stał i, i chuj, i nikt nie ma prawa podjechać. I jak widzimy, nasz Batchat znowu podjeżdża, ten go oczywiście go blokuje, no bo on tu będzie spotował, on jest najlepszym spoterem, a ten nasz malutki się pcha, bo chce robić po prostu swoją robotę. Bo on w przeciwieństwie do Batchata dwadzieścia pięć T nie da rady inaczej pograć. <laughs> Ma to działko oczywiście, coś tam może postrzelać, ale nie ma, nie ma, nie ma inaczej możliwości, żeby, żeby coś w tej bitwie zrobił, w przeciwieństwie właśnie do dziesiątki. Jak widzimy, dycha ma wyjebane, on ma, on ma taki cel i inny, nie będzie, nie, nie, nie będzie tu nic, nie, tutaj więcej robił. I co ciekawe, najlepsze jest to, że gościu oprócz tego, że wypycha spotera, nawet nie spotuje. On mimo, że właśnie wypchnął naszego spotera, sam nic nie zrobił. To jest najlepsze, ponieważ nasz Batchat ósmego poziomu jest tym po prostu lepszy. No ale to nie zmienia faktu, że taki gościu stwierdził, że on tak będzie robił. On ma większy, on ma większego, że tak powiem, bo ma dziesiątkę, a nie ósemkę. Jak widzimy, tutaj spoty idą teraz pod naszego bata, tego ósmotierowego, co wkurwia po raz kolejny pana w dziesiątce i to już trzeci wyjazd, trzecie wypchnięcie powoduje, że nasz bat ginie. Mam nadzieję, że gościu jest teraz zadowolony z siebie, będzie miał całą linię właśnie do, do rozgrywki, a czy coś zrobi? Szczerze wątpię, ale cóż, pamiętajcie, z debilami się nie kłóćcie, ponieważ sprowadzi was do swojego poziomu, a potem pokona doświadczeniem, więc lepiej z takimi idiotami po prostu nie rozmawiać.
Przed Wami powtórka od Pierożka, którym grałem zresztą Pluton na streamie i nawet nie zobaczyłem, że coś takiego tu się odjebuje. Dopiero potem Pierożek mi wysłał tą powtórkę i pokazał, co tutaj się odwaliło. Moi drodzy, dziesiątki na ósemkach, u nas dziesiątką jest F O dwieście piętnaście B. Ja gram sobie na Lansenie, nie, przepraszam, na Ironmanie, Ironmanie, Iron Arnim <laughs> oczywiście, a Pierożek na Lansenie C. I co robi nasz F V, moi drodzy? F V upierdala się tam, gdzie są te deki i stoi. I potem się człowiek zastanawia, dlaczego, dlaczego bitwa jest przegrana, ponieważ mamy debili na wyższych tierach, albo też i na niższych, ale w tym przypadku na wyższym. I nasz F V, mimo że nawet, ja nie wiem, czy, znaczy ja rozumiem, że ten czołg może nie jest jakiś wybitny, tam ludzie na niego narzekają, że ma, ma tą wieżę z tyłu, łatwo się pali, skrapuje tak średnio mimo wszystko, że powinien to robić dobrze, ale nawet jeśli tak jest, no to dychą nie pchasz się na linii równą z artą, tylko próbujesz coś zrobić mimo wszystko. No to jest, niestety, jeśli jesteś top tierem, to na tobie ciąży całe pchanie tej, tej gry. Ty musisz tutaj pokazać się jakąś inicjatywą mimo wszystko, a nasz F V robi to, co powinien tak naprawdę robić tutaj ósemka, a nie dziesiątka. Przez co y, krąży sobie wzdłuż linii A. On im bliżej czerwonej, czerwonej kreski, tym chyba lepiej dla niego. E, no i tutaj sobie krąży, krąży, krąży. I cóż się dzieje? Dzieje się to, że nasza drużyna wygrywa tę grę nawet bez wsparcia pana F V, który nawet do końca czeka, mimo że już nie ma czołgów. On i tak stoi za skałą. Ja pierdolę. Przerwa na reklamę, ale szybka i dosyć treściwa, ponieważ jest to segment, w którym chcę podziękować Wam. Na początek dziękuję moim subskrybentom, do których grona dołączyły te oto zacne osoby ostatnio. Oraz oczywiście moim najlepszym na świecie wspierającym, dzięki którym powstaje ten odcinek. Moi drodzy, zapraszam do subowania, zapraszam do wspierania, jeśli ktoś ma ochotę. A teraz już wiele nie gadam i lecę dalej z powtórkami. Dawno nie było zjebów, moi drodzy. Znaczy, są cały czas tak naprawdę, ale tacy zjeby, którzy ja podpisuję sobie w, koment- w opisie powtórki, że to są zjeby. I moi drodzy, zjebi, zjeby tutaj są w Plutonie pierwszym. Patton the Tank, Patton the Tank, Patton the Tank dwa, Patton the Tank trzy. Jak widać, yy, ich pomysłowość na niki nie zna granic. A czy zna? Jest to ilość cyfr, liczb, które <laughs> można wstawić pod koniec niku. No ale zobaczmy, co się będzie działo. Chłopaki mają oczywiście patony. Patony tanki. Eee, dlaczego? No bo dostali za darmo, tak? W G, jak, mu, jak to poruszałem w poprzednim filmiku, W G dawał, stwierdziło, że zajebistym pomysłem jest dać wszystkim darmowy czołg wyższego tieru. I dzieje się dlatego, to, to teraz to się dzieje, czyli nasze Pattony przepychają inne pojazdy, w tym wypadku jest to nasza suczka na ósmym tierze i właśnie wokół tego się wszystko będzie działo, więc obserwujcie sobie Pattony, a ja tutaj powiem swoją myśl, moi drodzy, bo to mnie mierzi, to mnie bardzo mierzi, ponieważ W G ostatnio, mam wrażenie, zachowuje się jak kura z odciętą głową, czyli po prostu biega w kółko, wpierdala się na ścianę i się tylko od tej ściany odbija i, i, i nie, nie bardzo wie, co ma robić, ponieważ ilość błędów, ilość fuck-upów tak naprawdę, e, znaczy ta, ta, ta powtórka będzie takim moim żalem, więc tutaj patrzcie sobie na, na dwóch debili, którzy teraz wypychają Hori, a ja będę te swoje żale przemawiał, może ktoś się z nimi zgodzi, może nie, liczę na komentarze i dyskusje. E, moim zdaniem W G e, po ilości tylu fuck-upów, jakie ostatnio odjebało, e, coś się dzieje tam niedobrego. Nie wiem co, czy to jest spowodowane może tym, co się dzieje na wschodzie, czy może tym, że skupiają całe swoje siły na projekcie C W dwa, może tym, że już mają, że im brakuje pomysłów na to, co zrobić tak naprawdę w wocie i dają jakieś dziwne rzeczy typu te deki polskie, które strzelają w zależności od odległości, albo inne mechaniki, które są tak naprawdę z dupy wyssane. W każdym razie dzieje się też to to, że rozdawanie czołgów z Afriko wyższych tierów powoduje, że gracze, którzy niekoniecznie ogarniają tą grę albo chcą grać fair, mają do tego lepsze narzędzia, tak? I o ile jak się ktoś jest chujem i chce tutaj właśnie być chujem też w grze i zrobić naj-, najgorsze rzeczy, to o tyle, jeśli robi to na tych lolkach, na tych szóstkach, piątkach, czwórkach, bo do takich pewnie zazwyczaj dochodzi, bo takie macie czołgi z Afriko, to tak to nie boli. Ale jak się zdarzy taki właśnie przykładowo pluton yy, Pattonów, czyli pluton dziewiątotierowych pojazdów na dziewiątkach, to już wiesz, że masz przejebane po prostu. Nic z tej bitwy nie będzie, nic z tego nie wyciągniesz. Oczywiście da radę, oczywiście, no, może nie do końca, ale da z tego jakąś tam możliwość mieć, ale będzie to trudne, bo oprócz tego, że mamy drużynę przeciwną przeciwko sobie, to jeszcze mamy naszych współtowarzyszy. Jaki tego jest sens? Nie mam. Teraz Patton został sam, kręci łebkiem, żeby go nie zabijać, a właśnie upierdolić go po, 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 po samą szyję. Mam nadzieję, że gościu wre-, więcej do bitwy nie będzie. To znaczy, co ja mówię. Pewnie wyjdzie, bo ma darmowy czołg. Pora na ruchanko, znaczy dokładnie na Ru, Hanie, który będzie... Hania jedzie Ru. <laughs> Dobra, głupi żart, przepraszam bardzo. Ru dwieście pięćdziesiąt jeden będzie tutaj naszym antybohaterem tej powtórki. Dziesiątki na dziewiątkach. Ru jako ten na samym dole łańcucha pokarmowego, tylko dlatego, że ma R w nazwie, bo ja nie wiem, czy wiecie, ale układ czołgów jest y, przypadkowy, tak naprawdę. Tutaj, znaczy może nie przypadkowy, wszystko zależy od nazwy pojazdu, tak? Więc macie najpierw I S A czwartego, potem obiekta, U D S A i tak dalej, i tak dalej. No i klasy oczywiście. To wszystko tam, nasze układ, nieważne. Ru. Ruch, który na tych tierach w sumie mógłby coś porobić. Oczywiście spotterem zajebistym nie jest. Ludzie mówią, że tak niekoniecznie się tym dobrze gra, chociaż ja słyszałem różne, różne, różne opinie. Jedni mówią, że spoko, drudzy mówią, że nie bardzo. W każdym razie lightem jest, więc powinien grać jak light. A jak, jak, może nie jak light y, pasywny, ale może light aktywny, mógłby coś porobić, może coś pojechać, ale nie. Pan Wru stwierdził, że lightem upierdoli się za naszymi T D kami i będzie stał. Co ciekawe, na prośbę naszego bohatera, który gra w U D S piętnaście szesnaście, on będzie tutaj sobie odpisywał, w sumie odpowiadał różnymi komendami, które ma do dyspozycji w grze, tak? Ale ruszyć się to się nie ruszy. On będzie stał, kurwa, dzielnie w tym miejscu i koniec. I to jest jego miejsce. On tu będzie stał i, i, i chuj. To jest jego krzak, to jest jego drzewko, jego drzewo, które posadził. Jeszcze musi spłodzić syna i dom zbudować, ale patrząc po jego zachowaniu, to nieprędko się stanie i całe szczęście. Niech się takie gówno nie rozmnaża, bo to może, to może być tylko problem. W każdym razie gościu nie bardzo się przydaje drużynie. I co się z takim człowiekiem robi? Co się z takim graczem robi? Powiem szczerze, że nie wiem. Nic. W G nie daje żadnej możliwości, żeby coś z tym właśnie zrobić. Oczywiście są te wszystkie e, tikiety, można zgłaszać gościa, ale ja osobiście nie wiem, czy co kiedykolwiek taki ticket taki zgłoszony w grze, czy że prawy przycisk i raportuj, co kiedykolwiek coś zrobiło z takiego złego, czy zadziałało. Może jak się pisze tak ręcznie taki ticket, to wtedy będzie spoko, a tak to nie wiem. W każdym razie nasze R U stwierdziło, że już koniec gry, on już się nagrał i sobie tutaj podjedzie wróg, moi drodzy, jest blisko bardzo krawędzi wody, znaczy krawędzi tak skarpy, więc co robi? Moi drodzy, zgadnijcie, co może zrobić? Czeka, czeka, czeka i spierdala się w dół, ucieka, ale mu nie wyszło, bo się, <laughs> bo się zawiesił. Zawiesił się tutaj na tej skarpie i się ruszyć nie może. I tylko przez to, że on się zawiesił w takim miejscu, będzie jakiś mini frak, może nie, nie, nie jego frak, ale chyba tak, będzie jego frak. On trafi, on trafi w tego, on trafi w tego sto dwadzieścia jeden B. No i koniec. I jest fajnie. I jest zajebiście, gościu sobie wisi i postał najpierw sobie na górce, teraz sobie postoi, a raczej po, powisi na skarpie. O, jednak nie, jednak się może ruszyć. Skoczył do wody i utopił swój pojazd. Idealna książkowa powtórka debila. Po prostu.
Powtórka pokazująca bardziej idiotyzm gracza, który nie chamstwo, ale bardziej idiotyzm, takie zachowanie, które niekoniecznie może pomóc, a tylko może zaszkodzić. Zwróćcie uwagę na S T R V osiem jeden, który sobie tutaj jedzie z nami. Jest ósemki na ósemkach, co nie ma o czym mówić. Starszy sierżant, wbrew pozorom bardzo miła female, często się udziela na moim Discordzie, gra sobie tutaj L C Even dziewięćdziesiąt i za nią właśnie za chwilkę ustawi się ten S T R V, który już tam powolutku będzie podjeżdżał. I o co chodzi, moi drodzy? O to chodzi o brak ym, wiedzy na temat, y, na temat gry, albo po prostu chujstwa, które chciał gościu zrobić. Otóż S T R V podjeżdża do naszego lighta i o ile teraz już chyba nie ma tej mechaniki, że jak się strzeli, to, to ktoś, ktoś strzeli, to te krzaki schodzą na naszemu lightowi, ale to, to, tutaj głowy nie dam. Poprawcie mnie, jeśli się, jeśli się mylę. To o tyle podjechanie pod dupę naszego lighta i dostanie spota i schowanie się na równo z linii z tym lightem nie jest dobrym pomysłem, ponieważ on z premedytacją powoduje to, że nasz light staje się żywą tarczą. I jak tutaj pisała do mnie starszy sierżant, ona widziała tego S T R V i jak on tylko podjeżdżał, ona do niego uciekała. Tylko po to właśnie, żeby nie stać się tą tarczą. Na koniec jeszcze ten S T R V w ogóle wjeżdżał w naszego lighta. Nie wiem, czy on gra po prostu na, na snajperskim i, i, i nie patrzy. W każdym razie naprawdę srogo, no teraz w ogóle zdechł, całe szczęście, srogo naraził na szwank naszego spotera, w sumie spoterkę. A na tej mapie brak oczu to jest pewna przegrana. Więc jeśli ktoś nie potrafi się ogarnią-, ogarnąć, niech się przód nie bierze za ósme tiery. Przecież ma dziesiątki. <laughs> To pionko, moi drodzy, to pionko, które będzie na koniec bitwy, więc sobie przewińmy to na spokojnie. My lecimy, oczywiście znowu jest, zobaczcie, powtórka moja, Pierożka i Kamila, też, też ze streama, co ciekawe. Kolejna akcja, której ja nie zobaczyłem, że się, że się odjeba, odjebała tak naprawdę. Byłem tak skupiony na tej bitwie, że, że nie widziałem, jak chłopaki bardzo fajnie e, byli karmą, która wróciła z wielkim pierdolnięciem w ryj dla jednego gościa. Na początek podjeżdżamy tutaj w róg i zobaczymy, co się będzie działo, ponieważ za chwilkę powinien tu się pojawić jeden człowiek, albo byt tak naprawdę, właśnie ten, co teraz wrzuca gównem, który, który no, nie do końca będzie grał fair. Otóż pan Arciarz stwierdzi, że on pierdoli i właśnie w tym momencie topi swój pojazd. Mamy pierwszego topielca, więc lecimy dalej, moi drodzy, ponieważ tych topielców będzie dwóch, A raczej tak jeden i jedna dziesiąta, ponieważ nasza, na, nasz pojazd, który, znaczy pojazd, który będzie chciał się tutaj utopić, który będzie chciał zatopić um, się, moi drodzy, będzie to fałeczka. Fałeczka, która w tym momencie właśnie spierdala się do wody i już myślała, że będzie zajebiście, że fraga nie będzie, że nie będzie damage'a, ale spokojnie. Moi plutonowi o to zadbali, <laughs> żeby fałka zakończyła ten mecz prawilnie. I już widzimy, jak leci zarówno, zarówno, zarówno Kamil, jak i Pierożek. Na początek robi to Pierożek, a wszystkiego dopilnowuje Kamil, żeby pan w lajcie stał się pożywką dla naszej drużyny. I bardzo dobrze, karma wróciła, gościu chciał się utopić, nie wyszło, sorry, taki mamy klimat, mam nadzieję, że dacie to do myślenia. Przy okazji nasz Helka tutaj wjeżdża do wody, bo wie, że już koniec bitwy, ale on się już nie utopi. Całe szczęście. Ostatni odcinek, powiedzmy, zakończyliśmy gościem, który stał na czerwonej linii, więc i ten tak zrobimy. Tylko to prawilnie będzie jako ostatnia, ostatnia. W poprzednim odcinku była przedostatnia, więc zobaczmy, co się będzie działo. Zwróćmy uwagę na naszego obiekta siedemset pięć A, który będzie grał naprawdę świetną taktykę. Powiem wam szczerze, że ja teraz podpatrzyłem tę powtórkę, to teraz tylko i tylko, tylko tak wam radzę grać. To jest najlepsza metoda, żeby robić dużo damage'a, dużo po asyście, dużo expa i w ogóle dużo fragów, wszystkiego dużo. Oczywiście sarkazm, srakazm, jeśli ktoś by nie, nie, nie zobaczył i się nie domyślił. E, obiekt siedemset pięć. Gramy dyszki na dyszkach. Mocny pojazd, z bardzo fajnym pancerzem, z niezłym działem, może niecelnym, ale jak pierdolnie to zrywa papę z dachu. Stoi sobie na końcu. Stoi sobie w tym drzewku, znaczy krzaczku, przy drzewku i podziwia okoliczności przyrody. A nasza drużyna dwoi się i troi, żeby móc odeprzeć atak przeciwnika. Co wychodzi, powiedzmy sobie, nawet dobrze, bo jest cztery do dwóch, ale po chwili, jak widzimy, zaczyna nam ta przewaga delikatnie topnieć. Ale mimo wszystko chłopaki się trzymają, wszystko jest w porządku, walczą, walczą dzielnie, mimo że nasz topowy pojazd sobie stoi z tyłu. I zobaczcie, mimo że front przesunął się tak naprawdę już na połowę przeciwnika, powiedzmy na tą, na tą, na tą wyższą połowę mapy, nasz obiekt nawet nie próbuje się ruszyć z miejsca. Teraz nasza arta go delikatnie <laughs> próbuje przepchnąć, pokazać, że może faktycznie warto trochę się z tego miejsca ruszyć, ale nie, on jak ten posąg ze spiżu stoi i patrzy. Patrzy, nie wiem na co, czeka. I nad ma fraga zresztą, udało mu się tu ubić jednego gościa w tej, w tych drzwiach, ale nasza drużyna się poskładała, ponieważ nasz obiekcik, między innymi oczywiście, sobie stoi i patrzy. Patrzy. To jest taki obiekt patrzać. Patrzeć. Patrzeć, bardzo dokładnie. Obiekt patrzeć, tylko mniej śmieszny. I teraz został sam. I zobaczmy, jak wyciągnie tą bitwę.
<laughs> Grill oczywiście bardzo ładnie podsumował. Nie znam czeskiego, ale wiem, o co chodzi, więc polecam. I obiekt teraz, zobaczcie, jak bardzo fajnie walczy z, z Leopardem. E, obraca się tylko i wyłącznie wieżyczką, bo przecież no, ciężko obrócić kadłub. Ja nie wiem, czemu tacy ludzie robią dychy? Dlaczego na dychach, zanim się zrobi taką dyszkę, nie ma na przykład jakiegoś testu? Taki test I Q albo test wiedzy o wocie, czy wiesz, jak to w ogóle jeszcze łeb mu odpadł, to jest ciekawe. Więc chyba, chyba, e, najlepsze, chyba najlepsze tutaj zakończenie, jakie może być. Plus te, tekst Grilla, jebem te usta majmuska. E, też nie znam czeskiego, cał, cały czas nie znam czeskiego, ale tym razem też się domyśliłem, o co może mu chodzić. Dobra, moi drodzy, tym oto pięknym czeskim akcentem kończymy ten odcinek Ciemnoty. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Pamiętajcie, jeśli Wam się właśnie spodobało, zostawcie komentarz, to jest dla mnie bardzo ważne. Napiszcie, kto jest dla Was najgorszym tutaj chujem, bucem i w ogóle. Przypominam o głosowaniu na dzbana odcinka, bo się, będą się pojawiały te dwa razy w odcinku, pojawiają się komunikaty. No jeśli ktoś chce, oczywiście zapraszam do subskrybowania, do dzwoneczka wbijania, do komentowania, jak mówiłem wcześniej, do łapeczki, górę, bardzo mile widziane. A jeśli ktoś naprawdę chce, zapraszam do sekcji wspierania. E, tam możecie fajne, e, fajne bonusy otrzymać. Między innymi możecie na przykład mieć filmik wcześniej, o dzień albo dwa, w zależności, albo zagrać ze mną w Pluton na strumykach, których ostatnio nie ma, ale niedługo będą. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, do zobaczenia, bye, cześć!